Cześć! Witajcie w kolejnym filmie na kanale Rawlplug Polska. Dzisiaj biorę pod lupę tarcze do szlifierki kątowej, które sprawdzą się w profesjonalnym użyciu. Podzieliłem je ze względu na rodzaj powierzchni, w których mogą być stosowane. Pokażę Wam więc tarcze do cięcia w betonie, w betonie zbrojonym oraz ceramice. Zaczynamy. Narzędzia produkowane z wykorzystaniem techniki diamentowej charakteryzują się wysoką trwałością i wytrzymałością. Z tego powodu są stosowane w pracach budowlanych oraz w bardzo trudnych warunkach. Konstrukcja tarcz diamentowych marki Rawlplug umożliwia cięcie na sucho, bez konieczności używania wody do chłodzenia. Dzięki temu praca jest dużo szybsza i bardziej komfortowa. W dzisiejszym filmie pokażę Wam tarcze diamentowe marki Rawlplug, przeznaczone do cięcia w betonie. Tak więc przejdźmy do części praktycznej i przetestujmy tarczę. Na początek przygotowałem tarczę do betonu. Dwie pierwsze tarcze są przeznaczone do betonu zbrojonego. Każda z tych tarcz jest wyposażona w wysokie segmenty, dzięki którym czas pracy jest wydłużony. Dodatkowo tarcze są pokryte równomiernie diamentami, dzięki czemu tarcze precyzyjnie tną. No i oczywiście każda z tarcz posiada rowki kompensacyjne, dzięki którym nie potrzebujemy wody do tego, aby je chłodzić. Dwie pierwsze, tak jak wspomniałem, są przeznaczone do betonu zbrojonego, a ta tarcza jest przeznaczona do betonu zwykłego. Nie przedłużając, tarczę do betonu mam już założoną na szlifierce, więc możemy od razu przejść do testowania i sprawdzić, jak ona będzie się zachowywać. Jak sami widzicie, tarcza bardzo szybko i precyzyjnie tnie w betonie. Przejdźmy do kolejnej tarczy, którą przygotowałem. Jest to tarcza do bardzo precyzyjnego cięcia, do przede wszystkim ceramiki, gresu czy terakoty. Bardzo cienka tarcza, która pozwala nam w idealny sposób przeciąć dany element. Przetestujemy ją na tej oto cegle ceramicznej. Ale najpierw zmienię tarczę.
I będziemy mogli przetestować i zrobić cięcie na tej oto cegle. Sami możecie również zobaczyć, nie ma żadnych odprysków na cięciu. Cięcie jest bardzo precyzyjne, wręcz można powiedzieć idealne. Jak widzicie, tarcze diamentowe sprawdzą się w bardzo wymagających warunkach. Dlatego są rekomendowane do użycia na profesjonalnych budowach oraz w trakcie ciężkich prac budowlanych. Jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.